What we have to do today as Christians is realize that we're swimming upstream.
Dzisiaj jako chrześcijanie musimy zdać sobie sprawę, że płyniemy pod prąd.
We have to represent God to the world that doesn't know God.
Naszym zadaniem jest ukazywać Boga światu, który go nie zna.
We have to represent the truth to a world that, like Pontius Pilate says, what is truth?
Musimy ukazywać prawdę światu, który jak Piłat pyta, cóż to jest prawda?
In an earlier age, the entire culture was suffused with a Christian rhythm, Christian symbolism, Christian meaning, and that simply isn't the case now.
Przez wieki cała kultura była przesiąknięta rytmem chrześcijaństwa, chrześcijańskimi symbolami i znaczeniami. Te czasy w zasadzie minęły. Katolicy muszą być dzisiaj bardziej świadomi swojej wiary, ponieważ sprzeciwiają się kulturze, która wywiera na nich presję.
Catholics have to be so intentional today about keeping their faith because they're pushing up against a culture that's pushing against them.
Aby pozostać tam, gdzie pragniemy, musimy się temu aktywnie przeciwstawiać.
To stay where we want, we have to push against it.
Sister Lucia, who was one of the Fatima visionaries, said the decisive battle between Christ and Satan would be over marriage.
Siostra Łucja, jedna z wizjonerek z Fatimy, powiedziała: decydująca bitwa między Chrystusem i szatanem będzie toczyć się o małżeństwo i rodzinę.
But she also said to be not afraid.
Powiedziała również: nie lękajcie się, Matka Boża już zmiażdżyła głowę węża.
Our Lady has already crushed the serpent's head. One of the extraordinary things about marriage is that you find it throughout history and throughout every culture and civilization.
Niezwykłe w małżeństwie jest to, że znajdujemy je w każdej kulturze i cywilizacji. Dlaczego tak jest? Ponieważ małżeństwo jest dla mężczyzny i kobiety naturalne.
Why is that? Because marriage is natural to man and woman.
To część Bożego stworzenia, część natury.
It's natural. It's part of God's creation. It's part of nature.
Marriage has a nature as established by God.
Naturę małżeństwa zdefiniował Bóg. Rzeczywistość małżeństwa jest więc wpisana w nasze ciała jako mężczyzny i kobiety, ale wyraża także Boży plan, porządek stworzenia.
So in a way inscribed in our very bodies as man and female, but also expressing the, the plan of God, the order of creation, is the reality of marriage.
Ci, którzy mówią tak małżeństwu, mówią więc tak rzeczywistości, której nie stworzyli.
Those who say yes to marriage are saying yes to this reality, which they did not create.
I don't think there is a philosophy, there's a religion, there's a worldview that has a higher view of sex and marriage and family than the Catholic Church.
Uważam, że nie istnieje filozofia, religia czy światopogląd lepiej pojmujący seksualność, małżeństwo i rodzinę. Kościół katolicki uczy, że związek małżeński kobiety z mężczyzną jest obrazem, znakiem Chrystusowej miłości wobec Kościoła.
The Catholic Church teaches that a man and a woman in a marriage is to be an image, an icon, or a sign of Christ's love for the church.
In the wise plan of the Creator, the child comes into the world as the gift received by a husband and wife, and the task of receiving this child and educating this child belongs to the nature or essence of marriage.
W mądrym planie Stwórcy dziecko przychodzi na świat jako dar, który mąż i żona otrzymują. Przyjęcie tego dziecka i wychowanie go należy do istoty małżeństwa.
Marriage is fundamental to every society.
Małżeństwo ma fundamentalne znaczenie dla każdego społeczeństwa.
It leads to children flourishing and thriving.
Pozwala dzieciom rozwijać się i rozkwitać.
The breakdown of family always leads to the breakdown of society.
Rozpad rodziny zawsze poprzedza rozpad społeczeństwa.
We've seen this repeatedly throughout history.
Widzieliśmy to wielokrotnie na kartach historii.
Christendom is a culture where like people see with biblical lenses.
Chrześcijaństwo to kultura, w której ludzie patrzą na świat przez biblijne soczewki.
There was a time, certainly uh, in the United States, where more people than not saw everything through biblical lenses.
Był czas, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, kiedy znaczna część ludzi postrzegała wszystko przez pryzmat Biblii.
Have we left Christendom behind?
Czy odwróciliśmy się od chrześcijaństwa?
I think the answer is yes.
Sądzę, że tak.
Even those who go to church on a regular basis, I would say probably have mostly worldly minds with like Catholic patches every once in a while that somehow try to overlap.
Nawet wierzący, którzy regularnie praktykują swoją wiarę, na co dzień kierują się świeckim sposobem myślenia, z katolickimi łatkami, które od czasu do czasu nakładają się im na życie.
We have a naked public square now, a very secular public square, and that has an influence on an entire culture.
Sfera publiczna została ogołocona i zeświecczona, co wpływa na całą kulturę.
So the major institutions of our civilization now are self-consciously secular, and if not hostile to a Christian orientation toward the world, not fostering it, not promoting it.
Główne instytucje naszej cywilizacji są teraz świadomie świeckie, a jeśli nie są całkiem wrogie wobec chrześcijańskiego światopoglądu, to na pewno go nie wspierają ani też nie promują.
To live in an apostolic age means, like the early apostles, who were a small minority in a pagan society.
Życie w czasach apostolskich oznacza, że podobnie jak pierwsi apostołowie, którzy stanowili mniejszość w pogańskim społeczeństwie, musimy zdawać sobie sprawę, że ludzie wokół nas nie mają chrześcijańskiej wizji Boga i wartości ludzkiego życia.
And we have to realize that people around us have a pagan view. They don't have a Christian view of God and of the values of human life. And so we have to cherish and protect our values and be able to pass them on to our children.
Dlatego musimy pielęgnować i chronić nasze wartości, aby móc przekazać je naszym dzieciom.
Why can't families, perhaps like they could fifty years ago, just go with the flow, go with the flow of the culture and be okay and stay, stay strong in their faith and stay united as a family?
Dlaczego rodziny nie mogą, jak pięćdziesiąt lat temu, po prostu podążać za współczesną kulturą i w ten sposób trwać w tym, co dobre, wzmacniać wiarę i rodzinną jedność? Wiemy, że to już nie działa, ponieważ główny nurt nie prowadzi do niczego dobrego.
We know that that doesn't work anymore because the flow will not take you downstream to a good place.
Rodziny sprzed dwóch pokoleń, obecni dziadkowie, są zszokowani.
These families from two generations ago, the grandparents are shocked.
Zrobiliśmy wszystko, co wydawało się konieczne, a i tak nasze dzieci odeszły od wiary, a wnuki nie mają z nią prawie nic wspólnego.
We, we did everything we thought we had to do, and our kids have left the faith, and our grandkids are a mile away from the faith. It's just a different ballgame than it was.
Żyjemy już w innej rzeczywistości.
We were brought up loosely Christian, but it wasn't something that in any way really shaped my life.
Odebrałem w zasadzie chrześcijańskie wychowanie, ale wiara nie miała wielkiego wpływu na moje życie.
Brittany and I started dating right at the end of high school.
Brittany i ja zaczęliśmy spotykać się pod koniec szkoły średniej.
I went to college to play soccer, and we dated long distance.
Wyjechałem na studia, by grać w piłkę, więc później spotykaliśmy się na odległość.
They were my two great loves, uh, you could say.
To były moje dwie wielkie miłości. Taylor został wybrany podczas studiów, by grać dla D C United w Waszyngtonie.
Taylor got drafted out of school to go play for D C United in Washington, D C. And then a little bit after I graduated, I moved out to Washington as well.
Niedługo po tym, jak ukończyłam studia, również przeprowadziłam się do Waszyngtonu. Cały czas byłem na boisku.
So I just was on the soccer field all the time.
Piłka nożna stała się częścią mojej recepty na szczęście.
Soccer became part of my desire for happiness. Brittany is going to mass at this point.
Brittany w tym czasie uczęszczała do kościoła, a ja nie byłem jeszcze katolikiem.
I'm not Catholic at all.
W związku z tym pojawił się pewien rodzaj napięcia, gdy próbowaliśmy ustalić, jak będzie wyglądać nasza
There was obviously like a tension in our relationship, trying to figure out what our future was going to look like.
And she goes, I'd like you to sign up for R C I A, which is the Rite of Christian Initiation for Adults.
przyszłość. Powiedziała mi wtedy, chciałabym, żebyś zapisał się na obrzęd chrześcijańskiego wtajemniczenia dorosłych.
Yeah, so I'm, I'm not about that.
To nie wchodziło w grę, powiedziałem, że muszę się jeszcze zastanowić, mając nadzieję, że sprawa ucichnie.
And I say, okay, honey, like, just let me think about it, thinking like this will blow over. And then Brittany signed me up without telling me, signed up her boyfriend.
Ale Brittany zapisała mnie bez mojej wiedzy, zapisała swojego chłopaka.
And I remember sitting down in the back, just looking around, being like, what am I doing here?
Pamiętam, jak siedziałem z tyłu, rozglądając się i myśląc, co ja tu robię.
I hear the door open, and in walks this man in what appeared to me to be something akin to a white dress.
Otworzyły się drzwi i wszedł mężczyzna ubrany w coś podobnego do białej sukni. Był to Dominikanin.
And he was a Dominican friar.
He was like, have you ever seen one of them before?
Zastanawiał się, czy widział kiedykolwiek coś podobnego.
Yeah, I was like, is that even a priest?
I was like, I, he might be a priest.
Czy to w ogóle jakiś ksiądz?
I think he's just like a monk, maybe.
Może faktycznie ksiądz albo jakiś mnich? Pamiętam, jak patrzyłem na ojca Thomasa Josepha.
Father Thomas Joseph, I remember looking at him and being like, he has something that I deeply want.
Miał coś, czego głęboko pragnąłem.
He has a peace and an ease and a joy that I hadn't seen before.
Pokój, lekkość i radość, jakich wcześniej u nikogo nie widziałem.
And I remember looking at that and just being like, whatever he has, like, I'm interested.
Pamiętam, jak patrzyłem na niego, myśląc sobie, cokolwiek on ma, ja też tego chcę. Z czasem zacząłem naprawdę cieszyć się z tych zajęć, bo były fascynujące.
And over time, I'd come to eventually enjoy the classes because it was so fascinating. I had never heard any of it before.
Ich treść była dla mnie zupełnie nowa.
I was called into the U S national team for their January pool.
Zostałem powołany do reprezentacji U S A na styczniowe zgrupowanie.
It's a camp for the full men's national team.
To był obóz dla całej męskiej reprezentacji narodowej, szczyt ambicji każdego amerykańskiego zawodnika.
The highest goal, I would say, for any American-born player was becoming a reality.
Moje marzenie stawało się rzeczywistością.
So I go to the camp and I'm trying to qualify for the World Cup.
Pojechałem na obóz, starając się zakwalifikować do drużyny na Mistrzostwa Świata.
We're about ten days into the camp. I'm just sitting in the hotel room alone and I have an absolute breakdown.
Byliśmy już około dziesięciu dni, gdy siedząc sam w hotelowym pokoju, zupełnie się załamałem.
And I'm just crying alone, and I, I don't really know what's going on.
Zacząłem płakać, nie wiedząc do końca, co się ze mną dzieje. To doświadczenie głęboko mnie dotknęło i nie dawało mi spokoju.
This experience like sits deeply with me and it bothers me because that's kind of the end of the rainbow.
Jakby nie patrzeć, było to zwieńczenie mojej kariery. Byłem na najwyższym poziomie, jaki mogłem osiągnąć jako piłkarz.
This is the highest I could go or had thought I could go in my soccer career. Fast forward several months and Brittany and I are at adoration and I'm praying before Christ in the Blessed Sacrament.
Kilka miesięcy później Brittany i ja byliśmy na adoracji, a ja modliłem się przed Chrystusem w Najświętszym Sakramencie.
I felt like Christ made it very clear to me that he was saying, Taylor, I let you feel what all of your dreams are worth without me.
Czułem, jakby Jezus wyraźnie mi mówił: Taylor, pozwoliłem ci poczuć, ile warte są twoje marzenia beze mnie.
And that moment changed my whole life.
Ten moment zmienił całe moje życie.
I said, Brittany, never, never again can I make my life <laughs> about soccer.
Powiedziałem Brittany, że już nigdy więcej nie sprowadzę życia do piłki nożnej, do czegoś, co by nie plasowało Boga w centrum.
Never again can I make it about something other than God. We're engaged at this point.
Byliśmy wówczas zaręczeni.
Life is very exciting and is good.
Życie układało się pomyślnie.
And I have the best year of my career, largely because all of my fears and anxieties kind of fell away.
Miałem najlepszy rok w mojej karierze, w dużej mierze dlatego, że moje lęki i niepokoje zniknęły.
R C I A was for me like the putting together to everything that I had grown up with.
Ten kurs był dla mnie jak złożenie w całość wszystkiego, z czym dorastałam.
We were falling into an actual love with each other, like a deeper love, while we were falling in love with God together.
Nasza wzajemna miłość pogłębiała się równolegle z naszą miłością do Boga.
The other side of this is that conversion is very difficult and messy with relationships.
Z drugiej strony moje nawrócenie pogorszyło niektóre relacje. Koledzy z drużyny, z którymi byłem blisko, nie rozumieli tego i zaczęli mnie odpychać.
There were guys on my team, friendships that I had, they were not getting it and they kind of pushed me out.
Czuli się trochę oceniani przez to, że przestałem uczestniczyć w rzeczach, które wcześniej razem robiliśmy.
They felt like by me not doing some of the things that we used to be doing together that I was judging them.
W kolejnym roku ci sami koledzy z drużyny zrozumieli, że to nie było przejściowe doświadczenie.
In the second year, guys on my team realized like this wasn't just some passing phase.
Pojawiło się zaciekawienie i prawdziwa otwartość, więc zacząłem z nimi czytać Pismo Święte.
All of a sudden, uh, there was a, a great curiosity and there was a real openness. And so started a Bible study with my teammates with like two guys.
Początkowo było nas trzech, ale grupa szybko rozrosła się do dziewięciu osób.
It grew to eight. There was guys signing up for R C I A.
Kilku zapisało się na kurs, na którym byłem. Wspólne wizyty w katedrze w Waszyngtonie były niesamowitym doświadczeniem.
We were making trips to the cathedral in D C. It was just this incredible time
W dzisiejszym świecie nasza wartość bywa mierzona tym, co robimy, produkujemy lub osiągamy.
in the world today. So much of our value is derived from what we do or what we produce or what we make.
To nie jest chrześcijański sposób patrzenia na rzeczywistość.
And that's not a Christian way of looking at things.
Kiedy patrzymy na nasze dzieci, uświadamiamy sobie, że nasze życie polega na stawaniu się darem dla innych.
As we look at our children, we say our life is more about making ourselves a gift for others.
It feels countercultural, and it feels also like a great mission.
To idzie pod prąd dominującej kultury i stanowi wielkie wyzwanie.
And we're gonna like raise our children in such a way that feels like we're on a battlefield, which, you know, is scary, but in God's providence, like we were made for a time such as this.
Będziemy więc wychowywać nasze dzieci tak, jakbyśmy byli na polu bitwy, chronieni przez opatrzność. Mimo iż jest to przerażające, czujemy, że zostaliśmy stworzeni na takie czasy. Jako ludzie wierzący w świecie postchrześcijańskim musimy pozwolić żyjącemu w nas Chrystusowi rozwiązywać pojawiające się problemy.
As Christians living in a post-Christian world, our job is to let Christ solve those problems through his living through us. And for us, that is in marriage and family life.
Polem jego działania jest małżeństwo i życie rodzinne.
Intencjonalność w małżeństwie i życiu rodzinnym oznacza posiadanie jasno określonego celu i planu na to, jak chcemy realizować nasze małżeństwo i życie rodzinne.
To be intentional in marriage and family life means to, to have a sense of purpose or a deliberate plan as to how you want to live out your marriage and family.
Poczucie celu jest istotne, ponieważ jeśli nie wiesz, dokąd zmierzasz, możesz nigdy tam nie dotrzeć.
Being intentional and purposeful in marriage is important because if you don't know where you're going, you may never get there.
Ważne jest, aby być ukierunkowanym, ponieważ oznacza to, że dążysz do czegoś konkretnego, a nie tylko czekasz, aż coś się wydarzy.
It's critical to be intentional because it means you're striving towards something and not just waiting for something to happen, but really putting in the effort to make something become what it ought to be.
Trzeba włożyć wysiłek w to, by rzeczy stały się takie, jakimi powinny być.
In order for us to believe in the good news, we have to learn what the good news is, and our church is full of resources that allows us to come to understand what marriage and family should be in the first place.
Abyśmy mogli uwierzyć w dobrą nowinę, musimy dowiedzieć się, czym ona jest. Kościół dostarcza licznych narzędzi, które pomagają nam zrozumieć, jak kształtować nasze małżeństwa i rodziny.
You just start in the scriptures and you read about marriage a little bit, and you read about how a couple comes together and the two become one.
Otwierasz Pismo Święte i czytasz o małżeństwie, o jedności dwojga ludzi, którzy stają się jednym ciałem.
And then you read about a little bit of the sacrifice and what a man is supposed to do for his wife and how what a woman is supposed to do for her husband.
Biblia uczy również o wzajemnym poświęceniu męża i żony oraz ich roli wobec siebie. Wystarczy spojrzeć na świętych, na to, co Józef i Maryja stworzyli dla naszego Pana.
You could just look to the saints, right? You could look to what Joseph and Mary created for our Lord.
Także w swoim gronie rodzinnym znajdziemy ludzi, na których możemy się wzorować i zapytać, jak udało im się zbudować udane małżeństwo i szczęśliwą rodzinę.
Even just look into your own family life. You have mentors and family members that you could look to and see, how do they have a successful marriage and how do they have a successful family?
Finding the encouragement that you need as a Catholic family is always so much easier if you have community.
Znalezienie wsparcia, jakiego potrzebuje katolicka rodzina, jest znacznie łatwiejsze, gdy ma się wspólnotę. Dlatego warto rozejrzeć się wokół siebie i zobaczyć, kto stara się żyć w podobny sposób.
So look out into the community and see who is trying to live life like you, who is trying to honor God in everything that they do, who is trying to teach their children the same things that you're trying to teach your children.
Kto pragnie we wszystkim oddawać cześć Bogu. Kto uczy swoje dzieci tych samych wartości, które ty chciałbyś przekazać swoim.
Find those people, surround yourself with those people.
Znajdź takich ludzi i otaczaj się nimi.
When our Lord talked to the apostles, many of them, it's safe to say, were not living a Christian existence.
Kiedy nasz Pan rozmawiał z apostołami, można śmiało założyć, że wielu z nich nie żyło po chrześcijańsku.
They came to it as adults.
Doszli do wiary dopiero jako dorośli. Nigdy więc nie jest za późno, aby przyjąć wiarę.
So it is never too late to come to the faith as adults.
Rodzice mi mówią, żałuję, że moje dzieci miały już po trzynaście i piętnaście lat, gdy się nawróciłem.
Parents will say to me, I regret my children were thirteen and fifteen when I came to the faith. All those years I lost.
Żałuję tych straconych lat. Nic takiego.
You didn't lose those years.
Teraz możecie modlić się za swoje dzieci.
You now can pray for your children.
Nigdy nie jest za późno, aby uwierzyć, by wprowadzić Chrystusa do swojej rodziny.
It is never too late to come to the faith. It is never too late to bring Christ into your family.
Pozwólcie Mu odtąd działać.
Let him take the work from there.
It's never too late to realize the joy and the peace and the love that comes from Christ and to incorporate it into your life and to share it with everybody else that you love.
Nigdy nie jest za późno, aby doświadczyć radości, pokoju i miłości, które płyną od Chrystusa, wcielić je do swojego życia i dzielić się nimi z tymi, których kochasz.
It's the greatest gift you could ever give your children.
To najwspanialszy dar, jaki możesz ofiarować swoim dzieciom, najcudowniejszy prezent, jaki możesz sprawić swojemu współmałżonkowi, a także sobie samemu.
It's the greatest gift you could ever give your spouse. And it's just the greatest gift you could ever give yourself.
W pewnym sensie rodzina nie potrzebuje ratunku, ponieważ jest czymś naturalnym.
In a certain sense, the family doesn't need to be saved insofar as it's real and it's natural and we didn't make it, so we don't have to gin it up or create it.
Nie jest naszym dziełem, więc nie musimy jej sztucznie kreować.
on our own. The family is given to us.
Rodzina jest nam dana i współgra z najgłębszymi strunami naszej natury.
It responds to the deepest chords of our nature. So we simply need to be faithful, uh, listen to the way in which we're attuned, and then make a deep dive into the Christian tradition for all the resources that are there to help us be true to this deep calling that in our heart of hearts we know to be true.
Wystarczy, że będziemy wierni, słuchając naszego wewnętrznego zestrojenia, zanurzając się w chrześcijańskiej tradycji i czerpiąc z bogactwa zasobów, które pomogą nam pozostać wiernymi głębokiemu powołaniu małżeństwa. W głębi serca wiemy, że jest ono prawdziwe. Czytał Krzysztof Zimoch.